Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nasza Telewizja Sądecka i Rozmowa Dnia. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Paweł Ferenc i tu się posłużę nieco karteczką. Polski artysta, fotograf, członek Fotoklubu Rzeczypospolitej Polskiej z tytułem Artysta Fotograf Rzeczypospolitej Polskiej i Międzynarodowej Federacji Sztuki Fotograficznej F I A P. To ja tutaj po polskim, że tak powiem, słownictwem się posługuję w Luksemburgu. Do tego tytułu jeszcze wrócimy, oznaczony między innymi Złotym Jabłkiem Sądeckim, a nieprzypadkowo jesteśmy w auli Zespołu Szkół Akademickich w Nowym Sączu, bo tutaj właśnie do dwudziestego czwartego czerwca można oglądać wystawę pana zdjęć Portfolio dwa tysiące dwanaście dwa tysiące dwadzieścia. Co to jest portfolio, to pewnie wszyscy wiemy, ale co to jest to pana portfolio?
Dzień dobry. Kiedy pan dyrektor zaproponował mi kolejną wystawę w szkole, więc chciałem pokazać swoje zainteresowania fotograficzne. To, co mnie w fotografii najbardziej inspiruje, czyli w tym wypadku to na pewno będzie natura, przyroda, pejzaż, ale osobiście też bardzo lubię fotografować architekturę, czy zająć się reportażem koncertowym, czy takim artystycznym.
No właśnie, dziesięć lat to jest bardzo długi czas. Udało się wybrać te zdjęcia, które trafiły na tą wystawę z łatwością, no bo myślę, że przy tej, przy tej ilości zdjęć, które pan tworzy, nie jest to łatwa sztuka.
Nie jest łatwa, tym bardziej, że część fotografii była pokazywana, więc chciałem pokazać tutaj akurat w szkole zupełnie nowe fotografie, które jeszcze tutaj nie, nie gościły, prawda? Natomiast część fotografii, które tutaj widzimy, były na pierwszej naszej wystawie Decenium. To był rok dwa tysiące dziewiętnasty, ale tych fotografii jest tutaj kilka tylko.
I to nie jest pierwsza wystawa, która ma miejsce w tej szkole.
To jest druga wystawa. Pierwsza wystawa to była wspólna z małżonką Urszulą Ferenc i była to wystawa Roztoczańskiej Impresje.
Proszę powiedzieć, co pana inspiruje. Ja wiem, że no pewno już to, o czym pan wspomniał, czyli kwestie związane z architekturą, reportażem, przyrodą, krajobrazem, tak. Ale czy jest coś takiego u artysty, że idąc ulicą widzi więcej niż zwykły, przeciętny człowiek i myśli sobie, o, to się nadaje do zdjęcia?
Czasem tak jest, ale nie zawsze, prawda? Ulicą akurat ja nie zajmuję się takim typowym reportażem czy fotografią street, bo to tak, taka jest kategoria. Chociaż kilka zdjęć z, takiego, z takich ulicznych mam przy okazji festiwalu Karpaty Offer, który odbywał się w Nowym Sączu. Generalnie jednak moja przygoda z fotografią zaczęła się od pejzaży, od obcowania z naturą i to chyba jest najbardziej dla mnie charakterystyczne i tam najbardziej widzę to, co chcę pokazać. Często jest to tak jak Tak jak w muzyce jestem troszkę typem improwizatora, tak i w fotografii też, czyli coś, co mi zaiskrzy, to spróbuję to zrobić, spróbuję to pokazać w jakiś konkretny sposób.
Internetowe źródła podają, że pan fotografią zajął się w dwa tysiące dziewiątym roku. Czy jest to prawda?
Tak, tak.
To późno. Znaczy, może nie tyle późno, co stosunkowo niedawno. O, tak sobie myślę.
Stosunkowo niedawno i można powiedzieć późno, ale to były marzenia z lat dziecięcych jeszcze. Kiedy...
To dlaczego akurat w tym momencie zaczął pan je spełniać?
Dlatego, że troszkę więcej czasu, że sprzęt dostępny, można sobie pozwolić na, na sprzęt, na aparaty, obiektywy. No i w końcu też trzeba coś z tym czasem wolnym robić, prawda? Razem z małżonką wybieramy się w plenery, wyprawy fotograficzne, fotografujemy, potem rozmawiamy, segregujemy fotografie i tak, tak nam płynie czas na twórczości fotograficznej między innymi.
Wspomniał pan o tym reportażu koncertowym, tak, przepraszam, czyli o tej fotografii koncertowej. Ja powiem szczerze, że byłam, szukając informacji na temat tej wystawy i, i, i pana dokonań, zaskoczona nieco, że jest taka dziedzina wyodrębniona jak fotografia koncertowa. Rozumiem, że w pana przypadku to jest pewne połączenie pasji.
Tak, to jest połączenie pasji. Z jednej strony, ponieważ jestem nauczycielem muzyki i muzyka w moim życiu też jest bardzo ważnym, ważną sztuką, a z drugiej strony właśnie fotografia. I fotografia koncertowa to jest połączenie tej muzyki. Zresztą nie tylko, bo jeśli przypatrzymy się na kompozycję zdjęć, prawda, na pewne kontrapunkty, rytmy w architekturze, to bardzo wiele wspólnych elementów ma muzyka i fotografia.
I to jest to, co zajmuje pana najczęściej, czy nie? Bo też na pana stronie internetowej widziałam właśnie dużo tych fotografii z różnych koncertów, choćby ostatni koncert w Starym Sączu na zakończenie Bonawentury.
Tak, tak, to mi zajmuje o teraz w tej chwili dużo fajnych koncertów mamy w Nowym Sączu, Starym Sączu, więc staram się być na tych koncertach i uchwycić ciekawe fotografie koncertowe. To mnie bardzo pociąga również. Natomiast pewnie kiedyś z tego powstanie jakiś <laughs> zbiór, jakaś może wystawa. Są takie plany na przyszłość.
No właśnie, a jeśli już o wystawach mówimy, też różnie źródła internetowe podają, bo ja doliczyłam się sześć bądź siedem tych wystaw, jak to indywidualnych oczywiście, jak to było rzeczywiście?
To znaczy wystawę liczy się tytułem. Natomiast wystawa może być powtarzana wielokrotnie w różnych miejscach, ale to jest w dalszym ciągu ta sama wystawa. No więc w tej chwili mamy cztery wystawy.
wspólne i ta jest piąta moja, bo wspólne wystawy z małżonką też zalicza się do wystaw indywidualnych. No, natomiast i konkursy, i jakieś plenery, ich owocem też są wystawy, w których biorę ja udział, czy bierzemy razem, razem z małżonką.
No właśnie, tutaj nawet na tych podpisach, które figurują pod poszczególnymi fotografiami, możemy przeczytać o tym, że duża ilość tych zdjęć znalazła, znalazła się choćby w czasopismach, czy branżowych, czy nie tylko. Tak. I, i to, rozumiem, też jest dużego rodzaju docenienie pana twórczości.
No zdecydowanie tak, bo najtrudniej jest u nas w Polsce.
I chyba w Nowym Sączu.
Dla Polaków, prawda, jest bardzo trudno. Łatwiej czasem się wydaje to pozornie łatwiejsze w, za granicą. Niemniej jednak w, w Polsce też miałem publikację prac w takim branżowym piśmie Fotokurier, w różnych katalogach, wydawnictwach. A w ogóle przygoda z fotografią rozpoczęła się w dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy wydawnictwo mazowieckie kupiło moje zdjęcie do albumu Polska Ziemia w cieniach i światłach.
A jak oni do tego dotarli? W internecie, przypuszczam.
Przez internet, tak.
Tak, siła internetu jednak.
Czyli aktywność w internecie, na Instagramie w pewnym sensie owocuje.
Jeśli chodzi o ten tytuł, o którym wspomnieliśmy na początku, tytuł federacji, proszę wytłumaczyć, o co to chodzi, bo to jest jeden z pier- pierwszy chyba w ogóle tytuł, który dostaje artysta. Tam pewne wymogi i techniczne, artystyczne trzeba spełnić. Jak to wygląda?
Żeby starać się o tytuł artysty F I A P, czyli tej Międzynarodowej Federacji Sztuki Fotograficznej, trzeba być najpierw członkiem klubu, Fotoklubu Rzeczypospolitej. No więc trzeba złożyć wniosek, trzeba portfolio, prawda, i tak dalej. Kapituła przydziela ten tytuł lub nie. Nam przydzielili ten tytuł i potem po tej procedurze ubiega się o przyjęcie do tej federacji międzynarodowej. Po roku stażu można się zacząć starać o tytuł artystyczny i polega to na tym, że właśnie tak jak tutaj są wypisane przy niektórych fotografiach, to są salony fotograficzne, w których zdobywa się punkty. Tych salonów trzeba kilkunastu wziąć udział, przynajmniej w ośmiu krajach. Trzeba mieć określoną ilość zdjęć akceptowanych, nagrodzonych i tak dalej. Także jest to taka praca dość żmudna, długotrwała, no i dość kosztowna.
osiemdziesiąt pięć krajów, o ile dobrze pamiętam, w tej federacji jest zrzeszonych tak. i tylko pięciu artystów z Nowego Sącza posiada ten tytuł.
Tak, tak.
Pan wśród nich.
Ja, moja żona i właściwie wszyscy się znamy.
<laughs> Wszyscy się znamy. Tak, rzeczywiście pięciu artystów z Nowego Sącza posiada ten tytuł.
Tak jak wspomniałam, dwa tysiące dziewiąty rok, ten czas, kiedy zajął się pan fotografią, to jest no, niedawny okres, to nie, nie, niedawny przedział czasowy, całkiem niedawno to było. Czy jakieś plany, jeśli chodzi o album, o wydanie takiego albumu w wersji papierowej, to pewno no, nie ma się co czarować, też jest sprawa kosztowna, ale czy gdzieś tam chodzi po głowie taki pomysł?
Kilka osób już sugerowało mi taki album. Jest taki plan, ale najpierw musi być pomysł konkretny. Taki pomysł, który by przyciągnął sponsorów.
No tak, oczywiście, to pieniądze dzisiaj to jest niestety podstawa. To tego życzymy w takim razie. A proszę jeszcze powiedzieć, tutaj całkiem niedawno mieliśmy wernisaż tej wystawy, jej otwarcie. Było sporo uczniów ze szkoły, sporo osób oglądało te zdjęcia. Czy któreś szczególnie było jakoś wyróżnione, czy o któreś szczególnie na przykład uczniowie pytali?
Bez wątpienia to było to zdjęcie tutaj ostatnie na dole, w zimowej szacie, czarno-białe.
Pokażemy je, tak.
Na pewno też samotne drzewo to jest jedno ze zdjęć. No i z czarno-białych jeszcze to właśnie w klasztorze.
A też przed oficjalną naszą rozmową y, rozmawialiśmy na temat tego, tej fotografii czarno-białej. To jest y, taka, takie szczególne chyba wyzwanie.
Tak, dlatego że kolor działa inaczej na naszą, na nasze postrzeganie. Czarno-białe chyba pobudza bardziej wyobraźnię, natomiast na pewno jest trudniejsze, dlatego robiąc fotografie czarno-białe zawsze je robię w kolorze, bo konwertowanie z koloru do fotografii czarno-białej pozwala mi niektóre kolory jeszcze w tym, w tych odcieniach szarości wydobyć lub schować, prawda? No, więc <laughs> tak, i, i dlatego, dlatego staram się robić raczej zdjęcia wszystkie w kolorze, a potem dopiero czarno-białe. Wydają się mi takie szlachetniejsze.
Takie klasyczne pewno bardziej, tak? No, od tego się to kiedyś zaczęło.
Klasyczne, tak, tak, tak.
Dziękuję panu serdecznie za rozmowę. Przypominam, proszę państwa, moim i państwa gościem by, był pan Paweł Ferenc, fotograf, artysta, a wystawę jego prac Portfolio dwa tysiące dwanaście dwa tysiące dwadzieścia dwa możemy oglądać do dwudziestego czwartego czerwca w auli Zespołu Szkół Akademickich w Nowym Sączu. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.